Nie, nie, nie będziemy grać na strefie, bo nie lubię tego trybu, wiesz? Gosia, za 15 minut już streama nie będzie. Ja ino Michałka chcę wbić na tysiak, to jest ostatnia gierka i myślę, że się uda w tej ostatniej gierce wbić tysiaka. No, liczę na to, bynajmniej. Mamy kotka? Nie, na szczęście nie mamy kota, ale mamy Miko i mamy ten, Baza Astrala. O kurka! Dobra. Już ci pomogę. Cyk. Ej, dobra, aleś panda uratował tyłek, naprawdę. Myślałem, że ten <laughs> Miko nas dobije, co nie? Angelo? Jak zajmiemy drugie miejsce, to będziemy mieć na plus pucharki, wiesz? O. Wycofaj, wycofaj, panda. Ty, jakbym się zaczaił na nich w krzaku, to by było dobrze. Zapomniałem. Postać, która jest zbyt mocna. Dobra, gadżecik, <laughs> jak przystało na gracza Dynamike'a i stoimy. O, jest dynia. O kurde, a się mu wbombił. Czekaj, ja sobie tu podejdę. Cyk, cyk, cyk. Wow, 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 wow. Dobra, dobra, dobity. Mamy trzy drużyny, okej. Na spokojnie teraz. Mamy team z Duszkiem i Angelo. Niby oni się chcą steamować, co nie? Ale... Ty chyba, że dobra, kit. Lecimy teama. Dobra. Dynastyczny Michałek. Kurde, fajnie jakby pomogli, co nie? Dobra. Leci, skibidi. Co? Zostawcie Michałka biednego. Bomba. Dobra, czy to będzie pierwsze miejsce? Jest! Mamy, kurka wodna, mamy. Mamy, mamy. Plus 9 pucharków, raczej plus 11. I mamy Michałka na dzisiejszym streamie wbitego. Nice. Dobra, mamy Michałka. Dzięki ci, panda, za pomoc. Dziękuję ci bardzo. Brawo, dzięki, dzięki.
Dobra, widzowie, kurka, mamy pierwszego tysiaka na live'ie, także jest gitara.